Dzień dobry, Rezmer z tej strony, moi drodzy, a ja dzisiaj właśnie wracam z basenu i chciałem wam powiedzieć, moi drodzy, że taki byłem zmęczony, taki byłem zmęczony po pracy, ale przyjechałem na, na basen, mam karnet jeszcze do wykorzystania, także mówię, trzeba teraz jeździć, do, do niedzieli jeszcze trzeba jeździć, bo zostało pięć godzin do wykorzystania. Później oczywiście też będę jeździł, ale już teraz jest najważniejsze, żeby wykorzystać ten karnet. Moi drodzy, ten filmik taki króciutki dla tych, którzy kiedyś oglądali Babkę Bronkę i Wojtka Rezmera na YouTubie. Chciałem powiedzieć, że żyję, czuję się dobrze, ważę sto kilogramów, dlatego jeżdżę między innymi na ten basen. No niedługo się zaczną właśnie takie wyjazdy nad jeziora z bojką, bo to zawsze będzie ciutkę taniej będzie, moi drodzy. Powiem wam tak, dzisiaj taki zmęczony byłem po pracy, ale się okazało, że przepłynąłem jakieś dwa i pół kilometra dzisiaj właśnie na tym basenie. Potem jeszcze spędziłem trochę czasu w, w tym, w jacuzzi do dwóch godzin i powiem wam, teraz czuję się super. Super się czuję, zmęczenie odeszło, także chciałem tylko powiedzieć, że taki sposób polecić oczywiście. Wszyscy to wiedzą oczywiście, ale chciałbym polecić takie właśnie basenowanie, moi drodzy, i nad jeziora pływać jak najwięcej po pracy, dlatego że woda wyciąga, a dodatkowo rozładowywuje napięcie w organizmie. Może tam nie do końca, ale jak ktoś taki troszeczkę lekko zestresowany życiem, pracą i nie tylko, to na pewno jest wskazane, żeby, żeby troszeczkę tego ruchu było, a woda jest super, ponieważ w wodzie człowiek tak się nie męczy, a również się poci. Się dowiedziałem właśnie niedawno, że człowiek w wodzie również się poci. Jak sobie tak pływa i pływa i pływa i te mięśnie później tak bolą tutaj cię, to się okazuje, że to jest też ten moment, kiedy tam już powyżej trzydziestu minut, kiedy człowiek się poci. No dobra, nie będę się mądrzył, wszyscy, wszyscy wiedzą, ale jakby co, jakby ktoś nie wiedział, to już teraz będzie wiedział. <laughs> No dobra, trzymajcie się i y, do zobaczenia, do następnego. Cześć!